Tak. Jak jesteście wszyscy, to może dwie historie. Ja Wam wspominałem o tym, że właśnie w drugiej połowie wieku XIX Lubawka się strasznie rozwinęła turystycznie. No i można tutaj wskazać dwa obszary, w których jakby ta cała turystyka się rozwijała, albo raczej dwa miejsca, skąd ci wszyscy turyści, którzy tutaj przyjeżdżali, gdzie oni się udawali. Pierwszy to oczywiście Krucza Dolina, gdzie było kilka punktów widokowych w Górach Kruczych i tak dalej. Na Kruczej Skale większość z Was była, podejrzewam, że wszyscy byli. To ciekawe, że tam też był taki drewniany obiekcik malutki zwany belwederem. Piękny obiekt. Do dzisiaj się ten obrys jeszcze zachował na skałach. Troszeczkę dalej, a po drugiej stronie był drugi punkt widokowy. Zresztą w Górach Kruczych tutaj łącznie są bodajże trzy barierkowane punkty widokowe. To był jeden taki obszar, bardzo istotny, zresztą nie da się ukryć, bo Krucza Dolina to też jest bardzo dziwne, że w takich górach, które no nie są, umówmy się, jakieś super ogromne, też nie są oczywiście małe, to są moje góry, więc ja zawsze będę uważał, że są wielkie super góry. To jest bardzo głęboka dolina i bardzo, bardzo długa. Ona ma parę kilometrów długości, głębokości prawie 250, no także jest trochę, jest duża. Także to jest ciekawe. A drugim obszarem właśnie była Święta Góra. Ostatnio dużo na ten temat się pracowało, robiło. No i też jest to fantastyczne. Te ścieżki tutaj na przykład za tymi domkami szła ścieżka, która nazywała się Philosophenweg, ścieżka filozofów. Wyżej była Kunigundasweg, czyli droga Kunegundy. Bardzo ciekawe nazwy, a jeśli te nazwy nadano, to nie przypadkiem, to dla turystów, oni tu musieli chodzić, to musiało być znane, słynne. Rzeczywiście u góry były dwa obiekty gastronomiczne też na tej Świętej Górze.
No właśnie, gdzie ten Stinerbaude był, panie Piotrze?
To też, a to wiem dokładnie, jak generalnie już to narysuję.
No to właśnie, kurde, chętnie posiądę.
Generalnie, jakby to narysować, tutaj jest już ostatnia z kapliczek, ta.
Tak.
I tu się idzie stromo do góry.
Tak.
I tutaj za chwileczkę widać, jakie jeszcze jest wypłaszczenie, gdzie jest resztka ostatniego pomnika, ale już nic nie widać, ostatniej rzeźby.
Tam gdzie z czerwonej cegły mówimy o tej ostatniej sprawy.
Tak, tak, dokładnie. I tu już się wypłaszcza.
Tam chyba masz możliwość.
To jak tutaj się pójdzie, a jak pójdzie się do tego w zasadzie postumentu po tym pomniku, on jest na drodze, którą da się odczytać w lewą stronę. Widać, że tam była droga. To trzeba pójść w prawo. Na początek jest zaorany las, nie widać, gdzie ta ścieżka prowadzi, ale jak pójdziecie 30 metrów dalej, będzie się dało wyczuć, gdzie jest wypłaszczony teren, gdzie jest coś takiego w terenie. I tutaj ta droga jest zrobiona. Jak pójdziecie nią 200 metrów, 300, za chwilę z lewej strony się pojawi wypłaszczony teren taki. Widać, że to musiało być tam stop, tak.
Tam było ten Stinerbaude, no. Bo to nawet zbocze Stiner nawet się nazywało, nie?
Steinerbaum. Mhm.
Stiner Lenne.
Tak, tak. Tak to.
Napisane, że wygodne buty. Bo trzeba było się wracać do domu.
<laughs>
No na tych starych mapach to
No, także tak to wygląda. No cóż, Góry Krucze, aha.
Bo mi to, ja jak patrzyłem na to, to mi się trochę to wydawało, że jakby od tej Kunegundy bardziej, bo co mówi, że przed tymi trzema kapliczkami, które to, tak mi gdzieś to bardziej pasowało.
Mhm. Tak. Tu jeszcze jedna jest ciekawa historia, myślę, że większość z Was, jak tu jesteście, to ją na pewno kojarzycie, czyli latające gołębie.
Żeby nie jedna.
Pierwszy samolot, który przeleciał nad Śnieżką w historii, fabryka Erich Taube, tak chyba się nazywały.
Tak, Taube to gołębica.
Taube to gołąb, gołębica, dokładnie tak. Generalnie rodowód ona ma chyba austriacki, ale tam okazało się mało miejsca, żeby produkować te samoloty. Okazało się, że tutaj jest super miejsce, dość płasko, świetna termika, bo te góry mogły dość dobrze schować te wiatry. No i tu było kilka pasów startowych, może troszeczkę dalej z drugiej strony, ale to tutaj mniej więcej się odnajdywało. Bracia Wright w którym roku po raz pierwszy dokonują lotu? 1904? W 1911?
Jakoś tak, no.
Tu w 1911 bodajże, czy w 1910. 6-7 lat po tym wydarzeniu produkujemy samoloty. Także też super historia. Te samoloty też produkowaliśmy po II wojnie światowej jeszcze przez chwilę.
Jako ćwiczebne samoloty.
Mhm. Także to też super historia fabryki Erich Taube.
Resztka fabryki stoi.
Później tu też były oczywiście obozy damskie, dla Żydówek bodajże.
Fajna, fajna ciekawostka.